Urządzamy się.
Urządzamy się. Szybko się zorientowaliśmy, że potrzebny nam plan. Spisaliśmy zasady i plan zajęć dla dziecka. Bardzo ambitny. Minister ogłosił zdalne nauczanie i do naszego życia wszedł nowy rytm. Byliśmy wykończeni. Zamknięto parki i lasy. Wprowadzono nowe obostrzenia. Odpadło wieczorne bieganie dla przewietrzenia głowy i uspokojenia emocji.
Nie można wychodzić z domu, więc zostałem łowcą tęcz.
Kwarantanna płynie dla mnie mlekiem owsianym. Robienie tego napoju to jeden z nielicznych elementów rutyny, jakie stworzyłam. Nikt mnie do tego nie zmusza, więc dlaczego skazuję się na kawę o posmaku owsa? Kiedy po tygodniach kwarantanny na nowo zaczęłam szukać rzeczy pewnych, zależnych ode mnie, zaczęłam odżywać. Więc z wątpliwościami co do matury w czasie epidemii, kiedy zobaczę znajomych, czy jak będzie wyglądać rekrutacja na studia, jedyne co mi zostało, to raz na 3 dni zmielić płatki owsiane z wodą i czekać. Zobaczymy, co będzie dalej.
Marzanna 2020. W całości z papieru toaletowego. Zrobiona podczas kwarantanny. Spalona i utopiona w toalecie.
Ubiegłoroczne śniadanie wielkanocne jedliśmy w Tichanie nad Balatonem. Cudnie było. A dziś?
Kontakt z naturą w tym czasie był cudowny. Las, las, las. Wszyscy pracują zdalnie. Ja, mąż i ośmiolatek. Na zmianę.
Są ludzie, którzy mają wszystko na swoim miejscu. I tacy, którzy zawsze wszystkiego szukają. W codzienności z COVID-19 do rytualnie poszukiwanych przed wyjściem przedmiotów dołączyła maseczka.